O, dobra, dobra i uwaga, czy ja się obudzę? O, dobra, siemanko, witam was bardzo serdecznie z tej strony Matrunerito, witam was bardzo serdecznie. Moi drodzy, witam was w kolejnym odcineczku. Jestem oczywiście tutaj. No i moi drodzy, tak jak zawsze oczywiście zostawiajcie łapencję w górę, pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem, żeby nie ominął was żaden, żaden film. Także moi drodzy, sprawdźcie, czy macie zasubskrybowany mój kanał. No i pamiętajcie, musicie oczywiście zostawić tutaj łapeczkę w górę. Mam nadzieję, że zostawimy tutaj jak najwięcej łapeczek, może nawet i 10 tysięcy byłoby mega super. Więc moi drodzy, ostatnio mi pisaliście, że robię mało pranków, jestem tutaj grzeczny, a wy, moi drodzy, naprawdę, naprawdę nie wiecie, jakim ja mogę być tutaj normalnie <laughs> jajcarzem, słuchajcie, pranksterem, więc dzisiaj oczywiście robimy pranka, tak, pierwszy mój prank na Wojanowicach, pierwszy, za który się wziąłem. I kto jest na celowniku? Palion. Dobra, robimy pranka dla Paliona, zobaczymy, co on o tym powie. O, dobra, moi drodzy, co będzie nam potrzebne? Dużo, dużo wiaderek, słuchajcie, jedwabny dotyk też nam się przyda, magma nam się przyda, przydadzą nam się nożyce, przyda się nam piasek, więc bardzo, bardzo fajnie by było mieć tego dużo, dlatego chciałbym jeszcze coś zjeść, tylko na początek naszej podróży. Może dzisiaj zjemy sobie rybki superancko. Dobrze, idziemy teraz w tym momencie do superanckiego miejsca. Słuchajcie, skrzyneczka nam się przyda, superanckie miejsce jest oczywiście w magazynie, tam będziemy mieli dużo, dużo surowców, które przydadzą nam się na pewno. Słuchajcie, tutaj jeszcze mam nieposegregowane, nie miałem kompletnie czasu posegregować, ale tym się zajmę oczywiście za jakiś czas. A co teraz będzie potrzebne? Słuchajcie, potrzebujemy dużo piasku, piasek nam się przyda. Dobra, weźmiemy piach. Chyba stak nam wystarczy i dużo, dużo wiaderek. Musimy mieć mnóstwo wiaderek, po prostu ohydnie dużo, żeby wszystko fajnie tutaj współgrało z naszym planem. Więc moi drodzy, dobra, tyle nam wystarczy. I jedziemy, słuchajcie, do Paliona. Musimy zebrać jeszcze parę rzeczy potrzebnych. O nie, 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 gostku. Ty, tutaj cię nikt nie zapraszał. Skąd wiedziałeś, że tutaj jest moja sekretna baza? Także, moi drodzy, jedziemy oczywiście windą dzisiaj. Przyjedziemy się windą. Superancko. Moi drodzy, dzisiaj będzie podwodny prank na Wojanie. Zrobimy jego dom podwodnym światem. Chyba będzie naprawdę fajnie, ponieważ nie wiem, czy ktoś takie coś takiego robił, ale myślę, że na pewno mu się spodoba. Tak jest, dobra. Co ja potrzebuję na sam start? Słuchajcie, myślałem o koralowcach. Koralowce widziałem w tamtym miejscu, więc gdzieś tam koło domku Wojana. Nie wiem, czy mogę z nich skorzystać, ale no, niestety potrzebuję ich do pranku, więc niestety muszę. Słuchajcie, jeśli nie widzieliście, jak zrobiłem taką epicką, słuchajcie, mapę, to nagrałem o tym odcinek, więc sobie zobaczcie. Jest gdzieś tutaj na moim <laughs> Jest gdzieś tutaj, więc chciałbym, żebyście sobie zerknęli i zobaczcie, obczajcie, jak wyszło. Dobra, ja niepotrzebnie trochę poszedłem w tą stronę. Potrzebujemy teraz dużo, dużo rybek. Dobra, z tego co widzę są tam. Są tutaj 3-4 rybki, więc chyba uda mi się je złowić. Okej, dajcie mi tutaj ryby. Chodź, jedna rybka jest, słuchajcie. Weźmiemy sobie, o, w taki sposób. Na razie dużo rybek. Dobra, gdzie jest kolejna rybka? Dobra, one zwiały mi. One mi zwiały. Dobra, chodź tutaj, mam cię ryba. Kolejna ryba. Halo ryba, tu akwarium. Pyk, jest, mamy. Dobrze, lecimy dalej. Z tamtej strony, czy to jest Lucy? Czy to jest Lucy? Tak, tutaj patrzcie, Lucy. Słuchajcie, jeśli nie widzieliście, kto widział odcinek, jak razem z Lucy oczywiście i z Wojanem robiliśmy challenge Lucy decyduje. Okej, kolejną rybkę, damy mu taką rybkę, damy mu taką rybkę i damy mu taką rybkę. Super, dobra, mamy mnóstwo, mnóstwo rybek, więc myślę, że będzie zadowolony. Kolejna sprawa, potrzebujemy koralowce. Nie wiem, czy ja mogę je wziąć, ale mam przygotowany jedwabny dotyk, słuchajcie, mam jedwabny dotyk, zenchantowałem sobie żelazny kilof i chyba <clears throat> gdzieś tutaj nasz koralowiec jest. Mamy go w tym miejscu. Słuchajcie, będziemy go oczywiście, mam nadzieję, że go kiedyś, kiedyś tutaj odbuduję. Przepraszam, Wojan, jeśli nie mogę go brać, ale no, potrzebuję do pranków. Dobra, patrzcie, mamy, nie wiem, czy bez tego da radę to wziąć. Okej, chociaż troszeczkę, troszeczkę, przepraszam, że tak dużo. Ale potrzebuję go. <laughs> Dobra, przepraszam. Już mówię na wstępie, przepraszam, że zabrałem te koralowce. Oczywiście, jeśli Wojan powie, że nie można ich wziąć, oczywiście odbuduję to tutaj dokładnie to, co było. W taki sam sposób. Też nie chcę brać tego zbyt dużo, żeby nie było oczywiście, że niszczę Wojanowice. Nie ma takiej opcji. Dobra, zbieramy więcej. Dobra, tutaj coś jest. Czy tutaj coś jest? Tutaj coś jest ukrytego? Nie wiem. Dobrze, zabierzmy sobie jeszcze ten i ten. Może ten niebieski jeszcze. O, o. No nie, zepsułem jeden koralowiec. No nic. Dobra. Koralowce, pamiętajcie, że żyją i mają się dobrze. Super, mamy dużo, dużo takich rzeczy, które można oczywiście zrobić. Dobrze, czy coś dalej, czy coś dalej? Dobra, jedziemy do Paliona. Biegniemy do Paliona, tam mu zrobimy tego prankusia. Oczywiście wysypiemy mnóstwo, wylejemy mu mnóstwo, mnóstwo wody. Myślę, że się nie obrazi. Zrobimy to u niego w piwnicy, słuchajcie. Zrobimy to w piwnicy i chyba musimy zebrać rzeczy, które oczywiście będą mogły się zepsuć. Są to obrazy. Są to obrazy, na pewno będą to pochodnie, ale pochodnie na razie zostawmy, żeby tutaj się żaden mopny nam nie zespawnował. Jak coś się je zbierze później. Dobra, Palion, przepraszam na wstępie, ale muszę ci tutaj troszkę pobaraszkować. Słuchajcie, zacznijmy od tego. On coś tam ma, czy tu jest zejście?
Czy tu jest zejście? O, palion. <laughs> Przepraszam, przepraszam. Dobra, zróbmy taki sposób to wszystko. Myślę, że będzie spoko. <laughs> Czy on się obrazi? Patrzcie, nikogo nie ma na serwerze. Czy on się nie obrazi? Co? Nie wierzę, to jest jeszcze na dół tutaj, ale będziemy mieli wypełniania wody. O kurde. <laughs> Ale jajca, dobra. Zbieramy to wszystko. Chyba tak by to wyglądało. Dobra, zbieramy dużo, dużo wełny. Chyba, myślę, że tutaj powinno być miejsce na koralowiec, słuchajcie. Albo nie, na coś innego, moi drodzy, na coś innego. Wykorzystamy tutaj sposób na to, by przyciągnąć wszyściutko. Dobrze, rozlejmy sobie taką wodę. Rozlejmy sobie taką wodę tutaj, w tym miejscu, żeby można było sobie bezproblemowo wskoczyć z powrotem. Dobra, weźmiemy tutaj, postawimy mu dużo, dużo magmy. Dużo magmy. Okej, tak, zróżnicowanie. Dobrze, tak, tutaj. Nawet nie wiedziałem, że on coś tutaj pod domkiem ma. <laughs> Ale on się wkurzy, coś czuję, że on się wkurzy. Jak myślicie, dajcie mi znać, czy Palion może się zdenerwować na mnie i zrobić mi też pranka, czy on się coś odwdzięczy. Ja nie wiem, czy oczywiście cały tutaj mechanizm powstawania tego pranka będzie, bo to będzie naprawdę obszerny prank. Nie wiem, czy mi to nie zajmie naprawdę dużo, dużo czasu, ale spróbujemy uwinąć się z tym jak najszybciej, bo jeśli mi Palion wbije tutaj, w tym momencie, kiedy ja tutaj szykuję dla niego niespodziankę, no to będzie kiepsko, będzie kiepsko. Dobra, trochę mu tutaj poniszczymy jego domek, ale oczywiście to jest oczywiście zabawa, pamiętajcie, żeby tutaj nikogo nie hejtować, także to jest bardzo, bardzo ważne. Dobrze, jedziemy dalej, jedziemy dalej. Niestety, Palioniku, mój drogi, będzie trzeba zniszczyć ci tutaj to miejsce. O, proszę bardzo. Dobra, zrobimy w taki sposób, żeby mu to nie przeszkadzało. Dobra, wiecie co? Oczywiście postawimy tutaj piasek, żeby odgrodzić. Słuchajcie, ewentualnie jakbym mógł tutaj coś zniszczyć. Musimy to wszystko odgrodzić piaskiem. Słuchajcie, nie będziemy mu aż tak psuli. Nie chciałbym, żeby mu oczywiście te item frame'y się tutaj popsuły. Nie jestem pewien, czy na pewno one się popsują, czy nie, ale wolę się zabezpieczyć, więc zrobimy mu taki myk. Trochę zawsze mniej tutaj będzie miejsca do popsucia, do naprawy, więc zostawiamy mu item frame'y, oszczędzimy mu. <laughs> Powiedzcie, czy to jest dobre, czy to jest dobre. Okej, dobra. Tego Wojana też musimy zamurować. Oczywiście, żeby on nie miał, żeby mu tutaj nic nie popsuć. O nie. Okej, dobra, to jest nad tym, więc spoko. Pochodnie mu zniszczymy. O, w taki sposób. Świetnie. Tutaj chyba się nic nie zniszczy. Tutaj te doniczki, ale to tam tak naprawdę nic konkretnego.
No dobra, muszą być tutaj pochodnie na razie, żeby oczywiście żadne moby nam się tutaj nie zespawnowały i nie było tego zbyt dużo. Dobrze, jedziemy teraz, słuchajcie, z koralowcem. Pamiętajcie, że koralowca tutaj, kurczę, nie wiem, czy przypadkiem on się nie popsuje, ale jak mnie się zdaje, to chyba nie powinien. Dobrze, tego koralowca mamy bardzo, bardzo mało, więc musimy go... Nie! O nie! O nie! Rozlewaj to, rozlewaj to szybko, szybko, szybko. Ja zapomniałem, że to potrzebuje wody. Czy to uschło? Czy to uschło? Bo jeśli tak, to słabo. Czy to potrzebuje wody? Nie, koralowcu, nie. Nie rób mi tego. Może to się odrodzi, nie wiem, słuchajcie, ewentualnie pobiegnę po kolejny. Zapomniałem, kompletnie zapomniałem, że koralowiec potrzebuje wody. No nic, trudno się mówi. Tutaj widzę, że jest wszystko zamoczone. Dobra, jak coś, to pobiegnie się po kolejne koralowce. Nie wiem, ale przypał. O kurde, <laughs> ale przypał. Dobrze, teraz to słuchajcie, ja bym chciał zrobić tutaj miejsce na nieskończone źródełko wody. Miejsce tutaj. O, pięknie. Dobra. Czy palion się spodziewa? Czy palion się czegoś, cokolwiek spodziewa? Wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że nie, że nie powinien się tutaj obrazić, zdenerwować. A czy się spodziewa, to tego nie wiem. Rybka, rybka do wody, do wody, nie, nie, do wody, szybko. Dobrze, dobrze, bardzo dobrze. Dobra, bierzemy oczywiście mnóstwo wody. Nie chcę rybek zabierać, tylko chcę wodę po prostu. Dobra, rozlejmy jej więcej. Czy tak to będzie pasowało? Chyba tak. Dobra, tutaj niestety, ale woda się poniszczy, znaczy pochodnie się poniszczą, ale trudno, trudno się mówi. Ważne, by tutaj jakoś to fajnie wyglądało. Nie, rybka, szybko, szybko, rybka, nie, rybka. Okej, uratowaliśmy kolejną rybkę <laughs> przed jej zagładą. Super, patrzcie. Tutaj będzie mnóstwo, mnóstwo wody. O, w ogóle dlaczego ja mam oddychanie pod wodą? Czy tutaj jest jakiś efekt? Czy jest jakiś efekt tutaj zaznaczony? Chyba tak, chyba to jest jakiś efekt, który pozwala nam oddychać pod wodą, więc spoko. Dobrze, jedziemy dalej, jedziemy dalej oczywiście tu, teraz w tym miejscu, żeby było dużo wody. Ta, słuchajcie, fizyka tej wody rozlewania jest bardzo, bardzo upierdliwa, ponieważ nawet w takich miejscach jak taki bloczek, ona się tutaj pojawia, więc naprawdę dzisiaj będzie mnóstwo, mnóstwo ciekawych rzeczy się dowiemy odnośnie wody. No ten prank będzie mocny, mocny prank. Myślę, że Palion się zdenerwuje. Ja tak sądzę, nie wiem jak wy sądzicie, ale myślę, że on powinien się zdenerwować. I to mnie trochę przeraża, ponieważ no coś czuję, że będzie oczywiście na mnie również taki prank. Dobra, ale wiadomo, żeby nic mu tu nie zniszczyć, po prostu tylko dla, słuchajcie, zabawy, żeby się pośmiać trochę, coś w tym stylu. Dobra, kolejne pomieszczenie. Tutaj będzie mnóstwo, mnóstwo roboty. Coś czuję, że naprawdę będzie tutaj bardzo, bardzo dużo roboty. O, shit. No na co ja się pisałem? Dobra, zbieramy więcej tej wodiczki i jedziemy w tym miejscu. Patrzcie.
Mały remoncik oczywiście piwniczki. Także to wszystko musi być zalane wodą. Dobra, puszczamy kolejną rybkę. Puszczamy tutaj kolejną rybkę, która zniszczyła nam pochodnie. No ale trudno. Co tutaj dalej? Tu. Tu. Tu musi być wszystko zalane wodą, naprawdę, bo inaczej on... O, właśnie o to chodzi, patrzcie, że teraz, jeśli ta magma tutaj będzie oczywiście nas przyciągała, czy ona się przyciąga nas? Nie, nie przyciąga. Ale tu powinno przyciągać, nie wiem. Dobra, jedziemy dalej. Jedziemy dalej, zbieramy oczywiście wszystkie kolejną wodę. Jeszcze jakieś dźwięki, myślałem, że to palion wszedł, ale jakby był przypał, jakby mnie tutaj zobaczył. O nie, ale by był przypał, naprawdę. Nie, co uważacie? Jakby palion przyszedł w tym momencie i zobaczył, że ja coś takiego dla niego wykombinowałem, myślę, żeby się wściekł normalnie. Dobra, <laughs> na tabliczce też będzie woda. <laughs> Pamiętajcie, czym więcej wody, tym będzie mu ciężej to wszystko zebrać. <laughs> No nie. Dobra, to tutaj weźmiemy wodę i w tym miejscu, i w tym miejscu. O, pięknie, ładnie, pięknie, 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 ładnie. Z tego co wiem, to on ma taki cynk, słuchajcie. O, właśnie! On chciał ostatnio, chciałem z nim ostatnio coś nagrać. Mówię, Palion, dawaj coś nagrałem. Nie, nie, nie mam czasu, jestem w szkole. A tutaj taki prezent, słuchajcie, zrobimy mu. A nie chciałeś ze mną nagrywać? Nie chciałeś wyjść ze szkoły szybciej, żeby nagrać z Matrunerem. No to tutaj mamy niespodziankę dla ciebie, panie Palionie. Dobra, ale to chyba nie ma sensu, słuchajcie, bo to zaczyna już być mało, mało interesujące, dlatego pewnie ja zrobię tutaj małe, małe cięcie i chyba wypełnię to już wszyściutko, więc żeby to megaśnie dobrze wyglądało i chyba pójdę po prostu już po koralowce, kolejne koralowce. Przepraszam, Wojan, jeśli nie można ich zbierać, ale oddamy, oddamy na pewno. Okej, mamy trochę koralowca, słuchajcie, zebrałem jeszcze więcej tego koralowca. Co to w ogóle jest za domek? Dajcie mi znać w komentarzach, co to jest w ogóle za domek. Ja wcześniej tego nie widziałem tutaj. W ogóle co robić to wszystko tutaj na tym świecie. No i moi drodzy, teraz tak. Jedziemy z powrotem i musimy to dokończyć. Musimy to dokończyć. Zebrałem troszkę więcej. Patrzcie teraz, jak to wygląda. Patrzcie, mamy tutaj wszystko. Patrzcie, wjeżdżamy na dół. Zobaczcie, w tym momencie jest tu mnóstwo, mnóstwo rybek. Ale super to wyszło. Dobra, patrzcie, zbieramy oczywiście to. Nie wiem, czy mi się to zbierze. Nie wiem, czy można to jakoś odreperować, że tak powiem. Dobra, zbieramy oczywiście to, wysuszone, wysuszone też muszą być. Okej. Kolejna sprawa to to. Okej. I teraz tak, jakby to zrobić? Słuchajcie, jakby to zrobić?
Tak, tak. Może obrazy. Doniczkę na razie mi niepotrzebna. Słuchajcie, dobra, robimy myki, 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 pyk, pyk, pyk. Weźmiemy oczywiście, zniszczymy jeszcze to. Oczywiście wszystko do skrzyneczki mu trafi, więc dla jego skrzyneczki oczywiście wszystko trafia. Nie zabieramy nic, nie niszczymy. Znaczy troszeczkę niszczymy. <laughs> Troszeczkę nic szczególnego nie będzie oczywiście tutaj bardzo chamskiego, tylko bardzo sympatyczny, że no nieprawda, sympatyczny tutaj prankuś. Więc chyba jak na pierwszy prank to nie jest aż tak źle ze mną, co? Chyba nie jest tak źle ze mną. Dobra, zrobimy mu więcej tego koralowca, postawimy oczywiście tutaj, żeby to wszystko ładnie wyglądało, to musi być również zrobione bardzo z fajnym pomysłem. I wydaje mi się, że ten pomysł jest całkiem dobry. O nie, o nie. Dobra, zbieramy tego koralowca. Zbieramy go, bierzemy tutaj. I w tamtym pokoiku może jeszcze jeden zrobimy. O, na przykład tu. I wtedy możemy go postawić, tego jednego tutaj. Nie wiem, czerwonego mamy sporo, ale nie chcę chyba wszystkiego tutaj mu zawalać, żeby... A co tam? Robimy wszędzie, zrobimy wszędzie cały ten czerwony i będzie glicio. Dobra, niszczymy tą wełnę, postawimy mu więcej koralowca. Okej, tego tutaj. Niszczymy to tu. Weźmiemy. Co to w ogóle za tymi filarami jest? Ja nie wiem. O, co? Czemu one znikają, wysychają? Czy ja ich nie zebrałem? Po prostu ich chyba nie zebrałem, słuchajcie, tych starszych, co na samym początku były, więc tutaj zastąpimy oczywiście czerwonym. No i moi drodzy, patrzcie, teraz to zbieramy, rzucamy tutaj, patrzcie. Czy ja mogę czerwony na tym? Mogę, chyba one sobie żyją jak chcą, więc postawimy tutaj żółty, tutaj postawimy czerwony. Czy one na tym będą żyły? Nie mam pojęcia, ale możemy poustawiać, żeby było bardzo, bardzo kolorowo, bardzo fajnie i słodko. Okej, jestem mega zadowolony, <laughs> jak to wyszło. Naprawdę jestem zadowolony bekowo dobrze. Dobrze, bajkowo, jest naprawdę bajkowo i kolorowo i w ogóle wodniście, że tak powiem. Dobrze, postawimy więcej, żeby rybkom to się tutaj dobrze... O! No, nazwiemy oczywiście tabliczkę, na przykład rybki nie miały gdzie pływać. O, zrobimy coś takiego. Dobrze, i tutaj kolejne obrazy, więc... <laughs> O nie, dobra, zbieramy wszyściutko. Wrzucamy mu do skrzynki oczywiście co pozabieraliśmy. Może nawet zrobimy to inaczej, słuchajcie, zrobimy to inaczej. Postawimy tą skrzyneczkę tutaj przed domkiem. I moi drodzy, teraz tak. Rybki nie miały gdzie pływać. Słuchajcie, damy mu wiaderka. Damy mu wiaderka, żeby on tymi wiaderkami mógł sobie, nie wiem, pozabierać tą wodę.
O nie, to było mega chamskie, powiem wam szczerze, naprawdę, będzie tyle miał roboty, <laughs> że szok. Dobra, co my tutaj możemy dać? Słuchajcie, zrobimy tak, rozwalimy mu wszystko na części pierwsze. Proszę bardzo, o, w taki sposób. Dobra, i teraz kolejna sprawa tu. I jeden tu. Czy coś jeszcze mu zabraliśmy? Chyba kaktusa mu zabraliśmy. Dobra, to zrobimy tak, tu. Tu, doniczkę mu zepsułem, kaktusa mu zepsułem, niebieski jeszcze mamy, o kurcze. Dobra, niebieski też można tutaj wsadzić, słuchajcie, niebieski też można tutaj wstawić gdzieś, żeby to fajnie wyglądało. Było urozmaicone. Dobrze. W ogóle te bąbelki są genialne, po prostu nie, no wyszedł genialnie, prank miodzio, normalnie prank miodzio. Miodzio, tak że tak powiem. Dobrze, patrzcie, ale fajnie. <laughs> Ile on będzie miał roboty? Ile on będzie miał tutaj roboty, nie, Palion, przepraszam. Wiem, że to jest źle z mojej strony, ale moi drodzy, chciałem dla niego zrobić, w ogóle dla kogoś zrobić pranka i udało się. Dobra, w takim razie, moi drodzy, mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał. Jeśli tak, koniecznie zostawiajcie łapencję w górę, pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. I widzimy się w kolejnych filmach. Dajcie znać, jak wam się podobało, bo prank naprawdę wyszedł genialnie. I chyba Palion się nie wkurzy. <laughs> Ale coś czuję, że się odwdzięczy, więc moi drodzy, mam nadzieję, że było warto, więc widzimy się już niebawem, także hejo!